My tutaj w Kapadocji uprawiamy również różnych towarów, szczególnie dyni, pestki z dyni tutaj bardzo dobre. One są zdrowe, ale zupa tak bardzo nie robimy jak Polacy. To są inne dni. Nie do zupy bardzo. Skorupka jako nawóz używamy, a w środku te pestki bardzo lubimy jeść. Zdrowe są, żeby mieć ładną cerę, żeby dla chłopaków ważne, wiecie, żeby tego prostatu nie mieć. I zdrowe są, tak. A co jeszcze? Winogrona. Co jeszcze? Tak jak wczoraj rozmawialiśmy, burak cukrowy. A co jeszcze? Ziemniak. Ziemniak jeszcze uprawiam. Oliwki to nie. Oliwki tutaj nie. Ale oliwniki są. Okej. To jest takie inne drzewo. Ide się nazywa owoce ide. Specyficzne owoce bardzo. Dla was szczególnie, bo wygląda jak pistacjo czerwony. Taki ma kształt i rozmiar. Obrać trzeba skóra, a w środku jak bawełna jest owoc. Pięknie pachnie. Dzieci bardzo lubią, bo taki ciut słodki jak bawełna wygląda. Dla nich taki ciekawy owoc. Oliwnik się nazywa po turecku ide. Jasne ma liście, mogę wam pokazać to. A teraz poproszę od was, żebyście zobaczyli po lewej stronie. Ja nie jestem ciekawy w Kapadocji. Po lewej stronie, ja też sobie usiądę tu, bo po lewej stronie będzie dziki zachód, Texas, Tennessee. Zobaczymy tu, zazwyczaj piękne konie tam są, bo Kapadokia nazywa tego regionu, znaczy kraina pięknych koni.